Pociąg do krainy narciarzy. Ym, czy mogę prosić o informację? Tu mówi AlexEngine pięćset czterdzieści jeden. Wika pięć tysięcy akurat musiała wyjechać na wakacje, więc z powodu tego będzie to reszta odcinków w stylu opowi- opowiadającym. Nie, nie martwcie się, że Wika pięć tysięcy wyjechała na wakacje, ale pozwólcie, że nadrobię to. Tak więc serdecznie zapraszam na film. Wielki wyścig. Pewnego dnia narciarze przybyli do Tomka z ważną informacją o wyścigu. Dobry wieczór, narciarze, powiedział Tomek. Chciałbym sobie przypomnieć, że jutro odbędzie się wielki wyścig! Wow, powiedział Wilson. To dość ciekawe, rzekła na to Emily. Rety! Zaraz będziemy się ścigać. O mamma mia, dodał Wektor. W życiu się nie ścigałem na wielkich wyścigach. I pamiętajcie, co jest ważniejsze, powiedział Tomek. A co jest ważniejsze? Spytał Wektor. Uważajcie na przeszkody, dodał Tomek. Powodzenia, narciarze! I ruszyli z powrotem do Odyseja na trening. Jak się macie, narciarze? Powiedział Odysej. Czekaliście, żeby zrobić wielki wyścig. Dokładnie, powiedziała Emily. A co ty na to, mój drogi przyjacielu? Szczerze mówiąc tak, odparł Wektor. A jesteście gotowi na trening? Szczerze mówiąc tak, powiedział Wilson. No to zapraszam na tor wyścigowy, powiedział Odysej. Wyścig treningowy będzie trwać nieco krócej, powiedział Odysej. Niech wygra najlepszy, powiedzieli Wilson, Emily i Wektor. Wszyscy gotowi? Powiedział Odysej dziesięć. Narciarze gotowe!
Ruszyli! Emily pędzi jak strzała. Wilson ją prześcignął. Wektor ją prześcignął. I znowu prześcignęła. I mamy zwycięzcę! To był Wilson! Nagle słońce zaszło za góry i z dnia przerobiła się na noc. Zrobiło się strasznie późno. Haha, wygrałem! Ucieszył się Wilson. Jutro czeka na nas wielki wyścig, powiedziała Emily. No właśnie, dodał Wektor. Musimy się przespać. Mm, fajnie, że robiliście trening przed wyścigiem, powiedział Odyssey. Dobranoc wszystkim! I wszyscy weszli do domu. Wszyscy byli gotowi na jutrzejszy wyścig. I Wilson, i Wektor, i na ostatku Emily. Kiedy już zasnęli, księżyc już zaszedł i z nocy przerobił się na dzień. Był poranek, ale narciarze wciąż spali i spali i jeszcze raz spali. Wtem ktoś się pojawił. Pobudka, narciarze! Powiedział Tomek. Dzisiaj rozpoczynamy wielki wyścig! I ruszyli na tor wyścigowy. Witam was bardzo serdecznie na wyścigu! Powiedział Tomek. Jesteście gotowi? Tak! Powiedzieli Wilson, Emily i Wektor. No to zaczynamy! Uwaga! Ruszyli! Emily pędzi jak błyskawica! Wilson ją prześcignął! Wektor ją prześcignął i Wilsona też! Emily wszystkich chłopaków prześcignęła. Do końca zostały dwa okrążenia. Zaczęło się drugie okrążenie. I znowu to samo. Ścigają się nawzajem. Nikt nie ma szans ich prześcignąć. Drodzy Państwo, za chwilę zaczyna się ostatnie okrążenie. Wilson pędził jak strzała i... Kto wygra? Czy Emily, czy Wilson, czy Wektor? Ciekawe kto? Wygrał Wilson! Juhu! Ale mam szczęście! Zachwycił się Wilson. Uff, byłeś tym razem szybki, odparła Emily. Tak, Emily ma rację, dodał Wektor.
Mhm, powiedziała Emily. Wilson jest naprawdę szybki jak błyskawica. Wtem pojawił się pociąg. A w, a w pociągu były maluszki, by wynagrodzić wszystkich narciarzy. Spisaliście się na medal, powiedziały maluszki. Złoto należy do Wilsona, brąz według mnie do Wektora, a srebro dla Emiliego, powiedziały maluszki. No, musimy już jechać, powiedziały maluszki i odjechały. Ciekawe, czy Wektor otrzyma równowagę. Czy Wektor również popchnie swoich pomocników utknących na drodze? Czy Wektor da sobie z tym radę? Tego dowiecie się z ósmego odcinka Pociągu do Krainy Narciarzy.